Dzień dobry Państwu. Dziękuję, że Państwo przyjęliście moje zaproszenie na to spotkanie dzisiaj. To jest dla mnie bardzo ważny dzień w życiu. Zdecydowałem się kandydować na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Jest też ze mną Monika, która będzie mnie wspierać w tej kampanii. Bardzo proszę. Proszę Państwa, zdecydowałem się kandydować na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, ponieważ Polska potrzebuje aktywnej prezydentury. Prezydentury aktywnej na rzecz pozytywnej zmiany. To nieprawda, że prezydent jest tylko strażnikiem żyrandola. Prezydent dzięki inicjatywie ustawodawczej i dzięki możliwości weta może z koalicją rządzącą w Polsce wypracować różnego rodzaju rozwiązania i kompromisy, które mogą spowodować, że setki tysięcy ludzi będą szczęśliwe, że zostaną rozwiązane ich problemy. I właśnie na rzecz takiej aktywnej prezydentury, na rzecz pozytywnej zmiany chcę kandydować. Prezydent jest też jedynym politykiem w naszym kraju, który jest wybierany w powszechnych wyborach. I w związku z tym ma szczególny mandat i szczególne zobowiązanie spowodować, aby głos każdego człowieka, opinia każdego człowieka w Polsce była ważna, była znacząca i była brana pod uwagę przez samego właśnie prezydenta. Współczesna technika, współczesne technologie dają takie możliwości. I chcę właśnie, aby przyszły prezydent z tych możliwości technicznych korzystał w trakcie pełnienia swojej funkcji. Nie może być tylko tak, że pyta się obywateli wtedy, kiedy odbywają się wybory, a kiedy podpisuje się ważne ustawy, tego głosu często już nie słychać. W Polsce jest bardzo wiele spraw do rozwiązania. Zaczynając od tego, w jakich warunkach wciąż prowadzi się działalność gospodarczą. Mimo siedmiu lat rządów tej koalicji politycznej, czterech, właściwie pięciu już prawie lat ostatniej prezydentury Bronisława Komorowskiego, niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej. Wciąż jest to droga przez mękę. Wciąż jest to coś, gdzie oprócz samego ryzyka biznesowego trzeba jeszcze brać opór administracji, niechęć otoczenia, niechęć urzędników. To się musi zmienić, to się może zmienić. Zupełnie inaczej jest w większości państw Unii Europejskiej. W Polsce też, jak pokazały te ostatnie wybory, jest w Polsce wola społeczna, ostatnie wybory samorządowe, wola społeczna, by dokonać znacznie większej liczby zmian, niż dzisiaj są skłonni zaakceptować to politycy. Zmian, które powodują, że w Polsce każdy, zarówno człowiek wierzący, jak i o innej orientacji seksualnej, czy o jakichkolwiek innych mniejszościowych poglądach, może pełnić najważniejsze funkcje w państwie i może być równy. W imieniu tej równości i tych praw każdego człowieka, do tego, żeby był właśnie równy, chcę również kandydatować, kandydować w tych wyborach.
I może na końcu chcę powiedzieć również i to, że w Polsce bardzo wielu ludzi oczekuje, żeby Kościół przestał być szarą eminencją władzy, mającą ogromny, niedemokratyczny wpływ na nasze społeczeństwo i na naszą politykę. I także z tego powodu chcę kandydować w tych wyborach, będąc przekonanym, że być może ten mój głos, moja kandydatura będzie pewnego rodzaju zobowiązaniem, niezależnie dla kogo, kto wygra te wybory, aby ten punkt widzenia i ten sposób rozumienia funkcji urzędu prezydenta był w Polsce obowiązujący. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kampanii w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.